Zostało jeszcze... Udało się TVP Regionalna. Zostało jeszcze takie inaczej. Udało się, TVP Regionalna jest! Zapraszamy o 10:19.
Tam, gdzie jest wielki romantyk, tam, gdzie wielki artysta, tam, gdzie są wielcy mistrzowie, jest także Foxy Mega. Wielka rolka, dwa razy dłuższa i jeszcze bardziej skuteczna. Foxy, zawsze blisko Ciebie.
Akatar Control. Pierwsze efekty można odczuć już po 25 sekundach. Rewelacja! Szybki sposób na katar. Akatar.
To jest klej, który skrótowy czoło bakalaureat, czego już brak stetą.
Kto mówi, że burzę najlepiej przeczekać, ten chyba nigdy nie miał burzy w jelitach. Weź Stoperan i nie pozwól biegunce się rozszaleć.
Stoperan.
Stoperan szybko uspokaja pracę jelit, także w biegunce wirusowej. Nawet u dzieci. Stoperan. Na 100% stopą. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej.
To jest lek, który to bakalaureat,
Opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
z fasetą.
Dbaj też o nawodnienie. Pij elektrolity zgodnie z rekomendacją WHO.
Ale przecież ja wcale dużo tak nie zamawiam, to po co mi ten smart?
Mają, mają, mają. To mają i to mają. Mają, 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 mają. To też na Allegro mają. A wiesz, co jeszcze mają?
No co?
Kuriera i darmowe dostawy.
No i za ile to mają?
Za 4,08 mają.
Jeżeli najważniejsze jest odkrywanie oszczędności, wypróbuj Allegro Smart za 49 zł rocznie, czyli tylko 4,08 miesięcznie. Znajdź to, co najważniejsze teraz. Allegro.
I to za 4,08 mają? 4,08.
Dzisiaj o 20:00 Ojciec Chrzestny epilog Śmierć Michaela Corleone. Wersja reżyserska finał sagi Francisa Forda Coppoli. Następnie czarnoskóra nastolatka odnajduje biologicznego ojca, który okazuje się biały. Made in America. O 23:05 Film Cafe.
Cisza, Kuba? Dobra. Już film nie to chyba się zakończenie notowanie Film Cafe.